Tak, mam takie wrażenie, że gdzieś tam dopracowywałam to po tych niemieckich dróżkach i ścieżkach, tak, i dopieszczałam i teraz
Czujesz, że jest zapotrzebowanie w Polsce na usługi numerologiczne?
tak. Mhm, tak.
Mhm. Myślisz, że ta pandemia, o której tak dobrze mówisz, bo w sumie bardzo ci pomogła, że ona coś w nas obudziła, taką potrzebę jeszcze innego wymiaru naszej tutaj egzystencji?
Bardzo dobrze to <laughs> powiedziałeś. Mhm. Myślę, że to jest, wszystko ma swoje plusy i minusy, tak? Ale jeśli chodzi o ten kawałek, gdzie ja, znaczy w którym ja pracuję, tak, o ten kawałek, to otworzyły się, myślę, że masę dodatkowych drzwi, dostępu do dodatkowych metod, dodatkowych rzeczy, właśnie przez to, że odbywa się to wszystko online. Obojętnie, czy to jest na żywo, czy to jest po prostu gdzieś jakieś szkolenie typowo online'owe, tak?
Mhm. Mhm.
I myślę, że to poszerzyło jeszcze nasze,
Horyzonty chyba, tak?
nakarmiło nas, ale i również poszerzyło to wszystko, tak?
Mhm. Mhm.
W życiu bym na to nie wpadła, gdyby, wiesz, gdyby nie pandemia, to bym w życiu nie wpadła na to, że dobra jest, no to ja będę teraz po polsku, bo jak gdzie tam, gdzie do Polski, gdzie po polsku, bo to jak 20 lat się rozmawia na ten temat tylko w języku niemieckim, więc miałam na początku naprawdę stres niesamowity.
Mhm. Ale polskiego nie zapomniałaś na szczęście, więc nie było ci trudno się przestawić, tylko po prostu nie do końca wierzyłaś, że to się uda jako koncept biznesowy, a teraz okazuje się, że to działa świetnie.
A gdzie tam? Nie. Mhm. Dokładnie. Tak, tak, dokładnie.